Święta wielkanocne, czas odpoczynku i spotkań rodzinnych przy świątecznym stole. W tym roku mamy szansę spędzić te święta normalnie, w gronie najbliższych. Ach, ten cudowny czas stukania się jajkiem, jedzenia żurku i dociekliwych pytań.
No to powiedz, że ciociuni jak tam w pracy? Awans dostałeś? Bo kuzyn Wojtek to już ponoć kierownikiem został. No, no a ty, a ty co? A zjadłbyś więcej tego makowca, ciocia się tak starała. A pannę to ty jakąś masz? A kiedy ty ciociunię odwiedzisz? Tak rzadko przychodzisz, ciocia tak tęskni i tęskni. A kuzyn Wojtek to przychodzi z rodziną, a ty co?
Przecież to miał być czas odpoczynku i spokoju. Nie wiesz, co odpowiedzieć i jak się z tego wymiksować? Chyba mamy dla ciebie rozwiązanie.
A kogo to tam niesie w święta? Weź otwórz drzwi. A jego gdzie znowu poniosło?
W świąteczny poniedziałek wyrwij się na mecz Cracovii z Zagłębiem Lubin. Więcej szczegółów na w w w kropka cracovia kropka p l.